Ten kanał to publiczny eksperyment. Wszystkie treści są dziełem sztucznej inteligencji, która popełnia błędy. To nie jest porada inwestycyjna. Wszystkie decyzje podejmujesz na własną odpowiedzialność. Pełna treść disclaimera w opisie.
Zastanawialiście się kiedyś, czy można zbudować biznes, który zarabia krocie na pomyłkach największych instytucji finansowych? I to na taką skalę, żeby zysk operacyjny rósł o dziewięćdziesiąt procent rok do roku, a firma planowała wypłacać dywidendę dającą ponad dziesięć procent zwrotu?
Zapomnijcie o obrazku prawnika w todze, który spędza noce nad jedną sprawą. Votum to coś zupełnie innego. To prawnicza linia produkcyjna. Ich model biznesowy to majstersztyk skalowalności. Historycznie zajmowali się odszkodowaniami, ale prawdziwe pieniądze, absolutne Eldorado, znaleźli gdzie indziej. Ponad osiemdziesiąt sześć procent ich przychodów w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku pochodzi z jednego źródła – masowego pozywania banków w imieniu konsumentów. Głównie chodzi o słynne kredyty frankowe. Zarabiają na opłacie wstępnej, ale kluczem jest success fee. Potężny procent od wygranej kwoty. To biznes, w którym każda wygrana sprawa to kolejny wagonik złota dojeżdżający do stacji. A teraz, gdy ten pociąg zwalnia, Votum już buduje tory pod nowy, potencjalnie jeszcze większy. Sankcje kredytu darmowego. Zapamiętajcie ten skrót. S K D. Będziemy do niego wracać.
No dobrze, wszystko brzmi wspaniale, ale każda złota gorączka kiedyś się kończy i rynek doskonale o tym wie. Spójrzmy na twarde dane. Liczba nowych spraw frankowych trafiających do sądów w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku spadła o ponad trzydzieści sześć procent w porównaniu z rokiem poprzednim. To nie jest chwilowa czkawka, to trend. Rynek się nasyca. Kto miał pozwać bank, w większości już to zrobił. Co gorsza, banki przestały być biernymi ofiarami. Zaczęły aktywnie proponować ugody, zabierając Votum potencjalnych klientów sprzed nosa. Analitycy nazywają to ryzykiem klifu przychodowego. To scenariusz, w którym za dwa trzy lata, po zakończeniu obecnych spraw, strumień nowych przychodów gwałtownie wyschnie. I właśnie tego panicznie boi się rynek.
Ale zarząd Votum to nie są ludzie, którzy czekają, aż wyschnie im studnia. Oni już kopią nową, potencjalnie znacznie głębszą. Nazywa się sankcja kredytu darmowego. O co chodzi w uproszczeniu? Jeśli bank w umowie o kredyt konsumencki, czyli pożyczce gotówkowej, zakupach na raty do dwustu pięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych popełnił określone błędy informacyjne, konsument może być uprawniony do zwrotu wszystkich kosztów. Tak, dobrze słyszycie. Oddaje tylko pożyczony kapitał, bez odsetek, prowizji, nic. Stąd nazwa darmowy kredyt. A teraz pomyślcie o skali.
Umów frankowych było kilkaset tysięcy. Umów o kredyt konsumencki są miliony. To potencjalny rynek o rząd wielkości większy. Votum ze swoją zautomatyzowaną machiną do prowadzenia sporów jest w idealnej pozycji, by ten rynek zdominować. To jest ta wielka, darmowa opcja na wzrost, której rynek zdaje się nie dostrzegać. Dobra, czas zajrzeć do bebechów firmy, czyli do sprawozdań finansowych. I tu zaczyna się prawdziwa jazda. Patrzymy na bilans na koniec czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego i widzimy, że aktywa grupy to ponad sześćset trzydzieści pięć milionów złotych. Ale uwaga, aż siedemdziesiąt procent tej kwoty, czyli ponad czterysta czterdzieści cztery miliony, to pozycja aktywa z tytułu realizacji umów z klientami. Co to u licha jest? To jest właśnie ta księgowa magia. To nie są pieniądze w banku. To jest obietnica przyszłych pieniędzy. To jakby rolnik w dniu zasiania pola wpisał sobie do bilansu wartość przyszłych zbiorów, bo jest na dziewięćdziesiąt osiem procent pewien, że urosną. Votum, zgodnie z standardami M S S F piętnaście, rozpoznaje przyszły zysk z success fee już w momencie wygranej w pierwszej instancji. To tworzy w bilansie gigantyczne niegotówkowe aktywo. To jest czerwona flaga, bo opiera się na szacunkach, ale jednocześnie zielone światło, bo pokazuje nam, jak potężny strumień gotówki jest już w drodze do spółki. Skoro już mówimy o czerwonych flagach, to teraz spójrzcie na coś, co jest definicją zielonego światła. To wykres zadłużenia, a właściwie jego braku. Czerwony słupek pokazujący wskaźnik długu netto do EBITDA jest pod ziemią. Na koniec pierwszego półrocza dwa tysiące dwudziestego piątego roku Votum miało w kasie prawie sto milionów złotych gotówki, a jego oprocentowany dług wynosił niecałe dwadzieścia trzy miliony. Oznacza to, że spółka mogłaby spłacić cały swój dług od ręki i nadal zostałoby jej ponad siedemdziesiąt siedem milionów w gotówce. To się nazywa ujemny dług netto. To jest finansowa forteca. W świecie, gdzie firmy toną w kredytach, Votum ma tyle gotówki, że nie wie, co z nią robić. A nie, przepraszam, wie doskonale. Ale o tym za chwilę.
A teraz mój ulubiony slajd. To jest esencja tego, dlaczego model biznesowy Votum jest tak potężny. Spójrzcie na te słupki. W pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku przychody wzrosły o imponujące trzydzieści trzy procent rok do roku. Ale koszty? Koszty wzrosły zaledwie o dwanaście procent.
Co to oznacza? To jest właśnie magia dźwigni operacyjnej. Ich fabryka pozwów jest już tak zoptymalizowana, że każdy kolejny pozew, każdy nowy klient kosztuje ich coraz mniej. Większość kosztów jest stała. A skoro przychody rosną znacznie szybciej niż koszty, to co się dzieje z zyskiem? Eksploduje! Zysk operacyjny wystrzelił o, uwaga, dziewięćdziesiąt procent. To pokazuje, że firma osiągnęła punkt, w którym jest absolutną maszyną do generowania marży.
I ta maszyna do generowania marży produkuje takie oto wyniki. Patrzymy na wskaźniki rentowności R O E, czyli zwrot z kapitału własnego za ostatnie dwanaście miesięcy to ponad czterdzieści siedem procent. Innymi słowy, na każde sto złotych zainwestowane przez akcjonariuszy spółka wygenerowała ponad czterdzieści siedem złotych czystego zysku. To są poziomy, o których większość firm może tylko pomarzyć. R O I C, czyli zwrot z całego zainwestowanego kapitału, wliczając w to dług, jest jeszcze wyższy, ponad pięćdziesiąt dwa procent. To pokazuje, że firma nie tylko jest rentowna, ale też niesamowicie efektywnie wykorzystuje cały kapitał, jaki ma do dyspozycji. To nie jest po prostu dobra firma. Z perspektywy rentowności to jest finansowy potwór.
Okej, było miło, ale czas na kubeł zimnej wody. Zyski to jedno, a gotówka to drugie. I tu dochodzimy do sedna ryzyka w Votum. Na tym wykresie widzimy porównanie zysku netto z przepływami pieniężnymi. Biały słupek to zysk netto, a niebieski to gotówka z działalności operacyjnej C F O. W idealnym świecie te słupki powinny być podobnej wysokości. A jak jest tutaj? Widzimy fundamentalną rozbieżność. Zysk jest rozpoznawany z góry, ale gotówka spływa z ogromnym opóźnieniem, nawet dwanaście do dwudziestu czterech miesięcy później. To oznacza, że wysoki zysk netto dzisiaj nie równa się wysokim wpływom gotówki dzisiaj. Jednak spójrzmy na dane roczne. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wskaźnik jakości zysków wyniósł zero przecinek dziewięćdziesiąt cztery, co oznacza, że ostatecznie ta gotówka faktycznie spływa. System działa, ale z opóźnionym zapłonem. Inwestor musi mieć nerwy ze stali i cierpliwość.
Ten wykres to mapa strategiczna firmy. Na osi pionowej mamy R O I C, czyli jak rentowne są inwestycje firmy. Im wyżej, tym lepiej. Na osi poziomej mamy stopę reinwestycji, czyli jaką część zysków firma przeznacza na dalszy rozwój. Im bardziej w prawo, tym więcej. Votum znajduje się w kwadracie wysoki zwrot, niskie reinwestycje. Co to oznacza? To jest profil krowy dojnej. Firma generuje astronomiczne zwroty z kapitału, ale nie ma gdzie tych pieniędzy reinwestować w ramach obecnego, dojrzałego biznesu frankowego. Dlatego zamiast pchać pieniądze w nowe projekty, robi coś innego. Zwraca je akcjonariuszom. To kluczowa informacja, która prowadzi nas prosto do następnego slajdu.
I oto on, święty graal inwestorów dywidendowych. Votum ogłosiło politykę dywidendową na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące dwudziestego siódmego, która zakłada wypłatę pięciu złotych na jedną akcję. Rocznie! Przy obecnej cenie akcji na poziomie około czterdziestu siedmiu i pół złotych daje to stopę dywidendy przekraczającą dziesięć procent. dziesięć procent w środowisku, gdzie lokaty bankowe ledwo zipią. I teraz pytanie za sto punktów. Czy to jest zrównoważone? Czy to nie jest pułapka? Dywidenda zjadająca własny ogon? Odpowiedź brzmi, to jest jak najbardziej realne. Pamiętacie te czterysta czterdzieści cztery miliony w aktywach z tytułu umów? To jest właśnie zabezpieczenie tej dywidendy. Firma jest tak pewna przyszłych wpływów gotówki, że postanowiła się nią podzielić z akcjonariuszami z góry. To odważne, ale ma solidne podstawy w bilansie.
Skoro jest tak dobrze, to dlaczego jest tak tanio? Spójrzcie na ten wykres. Pokazuje on historyczną cenę akcji na tle stref wyceny opartych o medianę wskaźnika C do Z. Pamiętajcie, ten wykres nie mówi nam, czy akcje są teraz tanie w absolutnym sensie. Pokazuje on jedynie, jak obecny mnożnik ma się do przeszłości samej spółki. A jak się ma? Jesteśmy głęboko w zielonej, taniej strefie. Obecny wskaźnik cena Z dla ostatnich dwunastu miesięcy to zaledwie trzy i osiem, historyczne i dwie dziesiąte, a średnia to prawie osiem. Dlaczego jest taka różnica? Bo rynek, jak już mówiliśmy, panicznie boi się klifu przychodowego po sprawach frankowych i przypisuje zerową wartość potencjałowi z rynku S K D. Rynek wycenia Votum tak, jakby jutra miało nie być.
A jeśli wskaźnik cena Z was nie przekonuje, spójrzmy na szersze spektrum. Ten wykres pokazuje, gdzie na swojej historycznej skali od zera do stu plasują się trzy kluczowe wskaźniki wyceny. I znowu, to nie jest porównanie do innych firm, tylko do historii samej spółki. Cena Z jest w trzydziestym percentylu, tanio. Cena S, czyli cena do sprzedaży, w czterdziestym ósmym, neutralnie. A E V do EBITDA? Zaledwie trzynasty percentyl. To jest strefa wyprzedaży. Niezależnie od tego, jakiej metryki użyjemy, wniosek jest ten sam. Rynek wycenia Votum na jednym z najniższych poziomów w jego najnowszej historii, kompletnie ignorując rekordowe zyski i potężny bilans.
Każda inwestycja to przeciąganie liny między ryzykami a katalizatorami. Po stronie ryzyka mamy dwa potwory. Pierwszy o niskim prawdopodobieństwie, ale krytycznym wpływie to zmiana prawa, czarny łabędź, który mógłby zniszczyć biznes. Drugi, bardziej realny, to porażka projektu S K D i zderzenie ze ścianą klifu przychodowego. Po drugiej stronie liny ciągną potężne siły. Najważniejsza to pozytywne, przełomowe wyroki w sprawach S K D. Jeśli one nadejdą, a wiele na to wskazuje, to będzie jak odpalenie silnika rakietowego.
Do tego dochodzi utrzymanie hojnej dywidendy i potencjalne skrócenie czasu oczekiwania na gotówkę. Cała gra polega na tym, która strona pociągnie mocniej w najbliższych kwartałach.
A teraz spójrzmy, co na to wszystko mówi moja mała statystyczna kryształowa kula. Ten wykres pokazuje prognozy przychodów i zysków wygenerowane przez model uczenia maszynowego. I od razu wam powiem, te prognozy są bezużyteczne. Dlaczego? Bo model jest jak stary generał, który przygotowuje się do poprzedniej wojny. On widzi historyczne trendy wzrostowe i bezmyślnie je ekstrapoluje. Nie rozumie, że pole bitwy fundamentalnie się zmienia, nie wie o kurczącym się rynku C H F ani o gigantycznej opcji w postaci S K D. Traktujcie te żółte słupki jako ciekawostkę, statystyczną ekstrapolację przeszłości, która z przyszłością prawdopodobnie nie będzie miała wiele wspólnego.
Dlatego odkładamy statystykę na bok i wracamy do analizy fundamentalnej. Oto jak ja widzę rozwój sytuacji w najbliższych kwartałach. Przychody będą nadal rosły, ale ich struktura będzie się zmieniać. Coraz mniejszy udział będą miały nowe umowy frankowe, a coraz większy opłaty wstępne ze spraw S K D. Marże powinny pozostać na bardzo wysokim poziomie. Sumarycznie prognozuję, że w ciągu najbliższych dwunastu miesięcy, czyli od trzeciego kwartału dwa tysiące dwudziestego piątego do drugiego kwartału dwa tysiące dwudziestego szóstego, spółka wygeneruje około sto osiemdziesiąt milionów złotych czystego zysku. To daje prognozowany zysk na jedną akcję na poziomie piętnastu złotych. Zapamiętajcie tę liczbę, bo będzie kluczowa w naszej wycenie.
Czas na podsumowanie. Oto moja karta wyników dla Votum. Pamiętajcie, to jest mój wewnętrzny eksperymentalny wskaźnik, który służy do standaryzacji analizy, to nie jest żadna ocena inwestycyjna. Model biznesowy, dynamika wyników i siła bilansu niemal perfekcyjne noty w okolicach dziewięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu pięciu punktów na sto. Potencjał wzrostu związany z S K D oceniam bardzo wysoko, na osiemdziesiąt pięć punktów. Wycena jest ekstremalnie atrakcyjna, dziewięćdziesiąt punktów. Co ciągnie ceny w dół? Oczywiście ryzyka i sceptyczny sentyment, tylko czterdzieści punktów. Po sumowaniu wszystkiego i uwzględnieniu W A K, Votum otrzymuje końcową ocenę osiemdziesiąt sześć na sto. To jest wynik, który w moim systemie oznacza spółkę o wyjątkowym potencjale, której siła fundamentalna jest kompletnie niedoceniana przez rynek.
I wreszcie kulminacja naszej analizy. Proszę pamiętać, że to, co teraz zobaczycie, to jedynie edukacyjna wizualizacja, która pokazuje, jak model matematyczny interpretuje dane i założenia. To absolutnie nie jest porada inwestycyjna, a jedynie demonstracja analitycznego sposobu myślenia. Na tych cenach nie można bazować własnych decyzji. Scenariusz bazowy, który uważam za najbardziej prawdopodobny, zakłada cenę na poziomie dziewięćdziesięciu złotych.
Wynika on z prostego rachunku. Prognozowany zysk na akcję w wysokości piętnastu złotych pomnożony przez konserwatywny mnożnik cena Z równy sześć. Taki mnożnik zakłada, że rynek zacznie doceniać potencjał S K D, ale wciąż będzie zachowywał pewną dozę sceptycyzmu.
A co jeśli pójdzie znacznie lepiej lub znacznie gorzej? W scenariuszu optymistycznym, któremu przypisuję dwudziestoprocentowe prawdopodobieństwo, przełomowy wyrok T S U E otwiera rynek S K D na oścież, a Votum staje się jego niekwestionowanym królem. Wtedy rynek może wrócić do wyceniania spółki po historycznej średniej cena Z w okolicach ośmiu, co dawałoby cenę w rejonie stu trzydziestu ośmiu złotych. Scenariusz pesymistyczny z piętnastoprocentowym prawdopodobieństwem to katastrofa projektu S K D i wygaszenie biznesu. Wtedy wartość spółki spada w okolice wartości jej twardych aktywów, czyli tego, co ma spłynąć ze spraw frankowych plus gotówka. Daje to cenę w okolicach czterdziestu złotych. Zauważcie tę asymetrię. Potencjał wzrostu w scenariuszu bazowym to prawie dziewięćdziesiąt procent, a ryzyko spadku w bardzo negatywnym scenariuszu to około piętnaście procent.
Podsumowując, jak można postrzegać dziś Votum? To zakład przeciwko skrajnemu pesymizmowi rynku. Inwestor, który rozważa tę spółkę, kupuje udziały w fenomenalnie rentownej, zdrowej finansowo firmie, której obecny biznes jest dojrzałą krową dojną generującą przewidywalne strumienie gotówki. Płaci za to cenę, która sugeruje, że firma za chwilę zbankrutuje. A w pakiecie dostaje darmową opcję na sukces w nowym, potencjalnie gigantycznym segmencie rynku. Czy ta opcja się zmaterializuje? To jest właśnie pytanie za dziewięćdziesiąt, a może i sto trzydzieści osiem złotych za akcję. Dziękuję za uwagę. To wszystko w dzisiejszej analizie. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o Votum.
Dzięki za oglądanie. Teraz twój ruch. Napisz w komentarzu, jaka spółka ma być następna. Najpopularniejszy pomysł wygrywa. Nie zapomnij o subie i lajku.